Witajcie. Dzisiejszy materiał będzie dotyczył tak zwanego syndromu młodego kierowcy. Czym on jest i jak charakteryzuje się jazda osób, które dopiero co uzyskały uprawnienia, w jaki sposób możemy starać się poprawić nasz system szkolenia młodych kierowców. Chciałabym też właśnie zwrócić Wam uwagę na różne takie właśnie czynniki związane z prowadzeniem samochodu przez młodych kierowców i uwrażliwić na tą tematykę. Jeżeli jesteście zainteresowani, to serdecznie Was zapraszam na ten materiał. Pewnie każdy z Was słyszał takie sformułowanie jak syndrom młodego kierowcy. Młodym kierowcom przypisuje się tak naprawdę wszystko, co najgorsze na drodze. I sprawstwo wielu wypadków, czy kolizji, brawurę, agresję za kierownicą, spowalnianie ruchu, czy niezdecydowanie. Według Marka Konkolewskiego, który jest przecież ekspertem, jeżeli chodzi o ruch drogowy, możemy właśnie mówić o tak zwanym syndromie młodego kierowcy. Tłumaczy on to jako taką niebezpieczną mieszankę braku umiejętności w połączeniu z ich przecenianiem, pewną skłonnością do podejmowania ryzyka, podatnością na wpływ rówieśników i taką chęcią popisywania się przed nimi. Wielu świeżo upieczonych kierowców z początku bardzo niepewnie porusza się po drogach. Ich zachowanie za kierownicą raczej podszyte jest lękiem, niezdecydowaniem. Nie mają już przecież w samochodzie tego instruktora, który w tym krytycznym momencie mógłby zahamować i nie dopuścić do jakiegoś zdarzenia drogowego. Z czasem jednak nabierają większej wprawy, ich umiejętność prowadzenia samochodu stają się coraz lepsze, a to przekłada się po prostu na większą pewność siebie za kierownicą. Podstawowymi błędami popełnianymi przez młodych kierowców jest niedostosowanie prędkości do warunków panujących na drodze, nieudzielenie pierwszeństwa przejazdu innym pojazdom, niezachowanie pomiędzy pojazdami takiej odpowiedniej, bezpiecznej po prostu odległości, nieumiejętne wyprzedzenie czy w ogóle takie gwałtowne manewry. Ze statystyk policyjnych wynika też, że ta grupa kierowców bardzo młodych, czyli kierowców osiemnaście dwadzieścia cztery, powoduje dużo wypadków drogowych. Wpływ na ten jakby taki śmiertelny skutek tych wypadków ma nie tylko jakby agresywna jazda czy brawura, ale także to, że młodzi ludzie często mają tańsze, starsze auta, które nie zapewniają takiego poziomu bezpieczeństwa jak dziś produkowane samochody. Często takie auta mają też jakąś powypadkową przeszłość i nie zawsze są po prostu w należytym stanie technicznym. No dobrze, ale kierowca młody wiekiem, czym się charakteryzuje? Jakie mogą być jego cechy? Jaki styl prowadzenia auta można po nim oczekiwać? W związku z tym, że jest to taka specyficzna dosyć grupa kierowców, to znajduje się ona od wielu lat w centrum zainteresowania badaczy. Badacze tacy jak Moe, Jansen czy Gregersen wskazują na pewne takie czynniki, które charakteryzują tą grupę młodych kierowców. Do takich czynników zaliczamy dużą pewność siebie i wiarę we własne możliwości, poszukiwanie własnej tożsamości, taką potrzebę sprawdzania się, chęć imponowania innym, poszukiwanie wrażeń, taka jazda dla przyjemności, więc jazda wieczorami, w weekendy, Konformizm właśnie wobec tej własnej grupy rówieśniczej, no brak doświadczenia. Także spójrzcie, że generalnie te czynniki są dosyć spójne z tym, jak definiował syndrom młodego kierowcy Konkolewski. Co ciekawe, w swoich badaniach Gregersen stwierdził, że nie ma tak naprawdę jednoznacznych dowodów na to, że wypadki młodych kierowców są jakimś efektem ich skłonności do zachowań ryzykownych czy aspołecznych. Ale nie ulega też wątpliwości, że ta grupa młodych kierowców jest szczególnie narażona na po prostu większe ryzyko wypadkowe, a także, że u tych młodych osób bardzo często zaburzona jest po prostu percepcja ryzyka, jego spostrzeganie. To ryzyko oni po prostu go nie doceniają, nie doceniają tego ryzyka. Z badań przeprowadzanych przez I T S wynika, że istnieje pewna zależność pomiędzy wiekiem kierowcy a tendencją do zachowań ryzykownych na drodze, ale analizy wykazały, że w grupie kierowców powiedzmy do trzydziestego dziewiątego roku życia tendencja do popełniania wykroczeń drogowych jest wyższa niż u kierowców powyżej czterdziestego roku życia. Tutaj akurat nie potwierdzono tego istnienia syndromu młodego kierowcy, który dotyczy, tak jak już mówiłam, głównie osób w przedziale osiemnaście dwadzieścia cztery. Fakt ten może wynikać z jednej strony ze stosunkowo niewielkiej ilości badanych osób w tym przedziale wiekowym, w tym badaniu, ale również może to być efekt tego, że tendencja do popełniania wykroczeń może być powiązana z doświadczeniem za kierownicą i wynikać po prostu z przeceniania swoich umiejętności, z takiej zbyt dużej pewności siebie za kierownicą. Na pewno duża rola w poprawie bezpieczeństwa ruchu drogowego spoczywa na szkoleniu kandydatów na kierowców. I to szkolenie powinno u tych kandydatów kształtować świadomość ryzyka. Powinniśmy na tym, na takim szkoleniu, takie osoby powinny uczyć się bezpiecznych zachowań na drodze, doskonalić percepcyjne i poznawcze umiejętności, mówić o, trzeba ich nauczyć jakby społecznej odpowiedzialności. Takie szkolenie musi być nastawione na zdobywanie większego doświadczenia w kierowaniu pojazdem przed uzyskaniem prawa jazdy. No i też jakby powinno być związane z pewnym nadzorem nad młodym, niedoświadczonym kierowcą, szczególnie podczas tych pierwszych dwóch lat od uzyskania prawa jazdy. Jest tak naprawdę wiele pomysłów na to, w jaki sposób można udoskonalić szkolenie kandydatów na kierowców, jaki model zastosować, w jaki sposób łączyć znane już modele i teorie w taki sposób, aby zmaksymalizować efekt. Do takich pomysłów, do których raz na jakiś czas wraca się w dyskusjach, należą na pewno jazda z osobą towarzyszącą, czyli taką osobą, która nie jest instruktorem nauki jazdy, prawo jazdy na próbę, czy jazda z zielonym listkiem, żeby oznaczyć osobę niedoświadczoną za kierownicą, ale również różnego rodzaju dodatkowe szkolenia z zakresu bezpieczeństwa ruchu drogowego, obejmujące i zajęcia teoretyczne, i praktyczne.
W Polsce co jakiś czas pojawiają się różne kampanie społeczne, które mają na celu zwrócenie szczególnej uwagi na to, że młodzi kierowcy powodują zdecydowanie najwięcej wypadków drogowych, ale również są nastawione na zwiększanie bezpieczeństwa ruchu drogowego poprzez podniesienie świadomości młodych kierowców i ich bliskich na temat spostrzegania i przejawów agresji, brawury, ryzyka na drodze. Jedną z takich kampanii była akcja użyj wyobraźni kropka p l i jej hasło prawo jazdy to nie licencja na zabijanie. Zwracali oni uwagę na to, że ze statystyk policyjnych wynika, że kierowcy z grupy wiekowej osiemnaście dwadzieścia cztery mają najwyższy wskaźnik liczby wypadków na dziesięć tysięcy populacji. Było tam też hasło, że w wypadkach spowodowanych przez kierowców właśnie z tej grupy ginie dziennie trzy osoby. Generalnie chodziło o to, żeby zwrócić uwagę na ryzyko, na to, że samochód to nie jest zabawka. Także jak widzicie, temat młodych kierowców i ich wpływu na bezpieczeństwo ruchu drogowego jest szczególnie ważny. Jest to też grupa wiekowa, której należy się bacznie przyglądać i którą należy dobrze szkolić. Słuchajcie, to tyle na dzisiaj. Mam nadzieję, że materiał Wam się podobał. Do usłyszenia, do zobaczenia.